Saga o Gdyni to film, który opowiada o prehistorii Gdyni, jak i również osad na terenie województwa pomorskiego, Kaszub i Pomorza Środkowego. Film będzie realizowany w okresie wakacyjnym, najprawdopodobniej jeszcze ostatnie zdjęcia będziemy robić we wrześniu. Lokacje to przede wszystkim Kaszuby, ładne miejscowości, jak Wdzydze Kaszubskie, jak Węsiory, Odry, Kartuzy, Kościerzyna, Hel, Jastarnia, Jurata, Gdynia oczywiście. Tutaj rozgrywa się historia mojego filmu. Głównym bohaterem sagi Zaklętej w Jantarze jest ojciec i syn oraz tajemnicza władczyni Helu, która chce posiąść władzę na południowym Bałtyku. W filmie będziemy opowiadać o teraźniejszości i atrakcjach turystycznych regionu, jak i również o prehistorycznych znaleziskach archeologicznych. Film opowiada historię, która może wydawać się historią fantastyczną, baśniową, ale może mieć podstawy, że coś takiego zaistniało w rzeczywistości. Nasza produkcja nie jest ze środków publicznych, pomimo wsparcia instytucji publicznych, ale staramy się zdobyć tutaj prywatnych sponsorów, którzy by chcieli wspomóc tak ambitną, edukacyjną produkcję. Film jest przeznaczony dla młodzieży szkolnej od lat 10. Planujemy dwie wersje językowe, polską i angielską.